Tuga Roxo, suck my coco.
Mhm. Popatrz.
Popatrz, popatrz na mojego kutasa.
Yeah.
O Boże.
Protect me, guy!
Go! Szybko musisz.
Go!
Defuj, defuj, defuj.
Guys, chill, guys. 5 to 3, you don't need to push.
Chill, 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 chill. We do it, we do it.
Yeah. You need to watch Zorlak. Zorlak off.
Zorark, this Pokemon? Yeah, nice Pokemon.
No.
Rare, rare, rare. Dawaj na ninja chodź. Usiądź mi na mordzie. Módl się, módl się, dobrze, o to mi chodziło. <laughs> Nie, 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 nie reaguj. Na spokojnie. Nie bój się. Masz to.
Co on zrobił?
W rogu jest, strzelaj w róg.
Który?
W smoka, w smoka.
Stary, nic nie widzę.
W smoka, w smoka, w smoka, dawaj, tak, tak. Dobrze, o tym mówię.
Dobrze, ja.
Aparty. Dobrze, defuj, albo zabij. No. Hello team.
O Boże.
Ah, nice, guys, team. Good teamwork. Help me! All long or not. One more maybe. I don't know.
Shut up!
Sorry.
Шешеңнің амы, ёб твою мать, блядь.
No, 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 nie moja mać, nie moja mać.
Хорошо.
Mid, watch out.
No, co mi watch out, jak masz 3, 10 osób?
<laughs> Wszyscy full equipped, tylko to taka bieda.
Brzmi jak moje życie całe.
No B, no B, no B, it's olej.
Olej taki do gotowania czy jako paliwo?
Jeden na
W kominie, po lewej, po lewej, po lewej w kominie, po lewej w kominie, no.
No, Toads. Jesteś niewidzialny. Nikt nie wie, gdzie jesteś, nawet ty. O!
Co oni mówią?
Rush B full.
Tak mówią, tak?
Fast.
Oni tak mówią?
Tak mówią.
Dobra.
Tak mówią. No mamy respa, bro.
No wiem, ale oni tak mówią? Ja też Okej, no ja bym też tak powiedział, ale ja nie wiem, co oni mówią.
No tak mówią.
A co oni mówią?
No ale ja ci
<laughs> A co oni mówią?
Nie, nie wierzę, nie wytrzymam.
O broń wyrzuciłem, brawo ja. Mamy Polaka. Cześć, Czacha.
Siemano.
O kurwa, dobra, kurwa, bo się jakoś tak poważnie się zrobiło.
Ja będę lamił trochę, bo po robocie jestem.
Spoko, zrobię wszystko sam. <laughs> POV waszego to.
Ciśnie.
To what? Look, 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 w głowę robię puk, puk, puk.
Ty grasz 4 na 3?
Nie, ja gram zajebicie.
Aha, o.
Bo nam paka umarła.
Gdzie?
Pomóż Mila.
Gdzie?
Nie wiem.
Ej, skąd do mnie strzela? Pomóż. Gdzie wy jesteście? Nie zostawiajcie mnie. Gdzie?
Gdzie? O Boże, przepraszam.
Finale postrzały.
Pamiętaj, że na tym masz ten celownik, nie?
Ja wiem, ale ja nie chciałam, bo był blisko. Ale cringe, o mój Boże.
Nie, nie, nie był blisko. A już kupiłaś coś?
Nie.
O, to kup mi coś. Kup mi pistolet. Co ty na to? O, bez kitu, kup petkę i kup defa. Jak zginiesz, podniosę po tobie defa.
Co chcesz?
A!
O Boże.
On będzie robił, co ja mu powiem, że ma robić.
No dawaj, strzelaj! O, bo... O, nie, no nie! Masz.
Dziękuję! Boże, Julia, co się z tą dzieje?
O rany Julek.
<laughs>
<laughs> Ja nie mogę. <laughs>
No, no. Ty, Jula, weź rzuć koła, ha? No jakieś.
A ja co mam mieć?
Gówno, jesteś z pieniędzmi. <laughs>
Masz.